Litwinom w tym procesie moralnego, materialnego i politycznego poparcia. Już następnego dnia, dwunastego marca dziewięćdziesiątego roku, ówczesny rząd Rzeczpospolitej Polskiej oświadczył, że popiera samostanowienie narodów, łącznie z samostanowieniem prowadzącym do odrębnej państwowości. szesnastego marca dążenia litewskie poparł Senat, a dwudziestego drugiego marca Sejm Rzeczpospolitej w specjalnej uchwale powitał powrót narodu litewskiego do grona wolnych narodów. W styczniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku podczas sowieckiej interwencji w Wilnie władze polskie i polskie społeczeństwo udzieliły Litwie wszechstronnego poparcia. I tak piętnastego stycznia nasz rząd zaprotestował przeciwko użyciu siły na Litwie i zapowiedział kontynuowanie dwustronnych stosunków. I nie były to tylko słowa, o czym świadczy poparcie dla działalności przebywającego w Polsce litewskiego ministra spraw zagranicznych Saudargasa. W okresie styczniowego kryzysu, manifestując polskie poparcie dla Litwy, w Wilnie przeby- przebywały liczne delegacje polityków polskich, w tym parlamentarne. Natomiast społeczeństwo polskie zorganizowało spontaniczną zbiórkę pomocy materialnej. Koniecznie trzeba też przypomnieć, że mimo narastającego konfliktu niepodległość Litwy w chwili jej najwyższego zagrożenia, nie bacząc na potencjalne konsekwencje, poparli przywódcy ludności polskiej. W imieniu frakcji polskiej z gmachu litewskiego Sejmu, gdzie litewscy i polscy deputowani solidarnie trwali